Zapraszamy na kolejny odcinek cyklu Karta rowerowa. To proste.
Po raz kolejny witamy Was w miasteczku ruchu drogowego. Poprzednio dowiedzieliście się, czym są znaki, do czego służą i jaka jest ich hierarchia. Wiecie już, że pierwszeństwo przed wszystkimi znakami ma policjant lub inna osoba kierująca ruchem drogowym. Następna w kolejności jest sygnalizacja świetlna, na którą zwracamy uwagę przed znakami. Jeśli taka sygnalizacja nie działa lub w ogóle jej nie ma, stosujemy się do znaków pionowych, które wspomagane są znakami poziomymi, umieszczanymi bezpośrednio na jezdni.
W tym odcinku poznacie kolejne znaki ostrzegające o tym, że zbliżamy się do konkretnego skrzyżowania. Dzięki tym znakom możemy odpowiednio wcześniej przygotować się do czekającej nas sytuacji, wymagającej zachowania szczególnej ostrożności. Ten znak ostrzega nas jadących drogą o tym, że zbliżamy się do skrzyżowania, na którym ruch odbywa się dookoła ronda w kierunku na nim wskazanym.
Skrzyżowanie z ruchem okrężnym. Na pewno pamiętacie, że takie skrzyżowanie jest oznaczone niebieskim okrągłym znakiem ze strzałkami na jego obwodzie, mówiącym o wjeździe właśnie na skrzyżowanie z ruchem okrężnym. Znakowi temu towarzyszy zazwyczaj znak ustąp pierwszeństwa. Nakazuje nam on bezwzględnie udzielić pierwszeństwa wszystkim pojazdom znajdującym się na tym skrzyżowaniu. Zbliżając się do skrzyżowania z ruchem okrężnym, zwanego popularnie rondem, na którym wydzielono co najmniej dwa pasy ruchu, powinniśmy pamiętać o tym, by już przed wjazdem zająć pas odpowiedni do kierunku, w jakim będziemy jechać. Jeśli chcemy zjechać z ronda pierwszym lub drugim zjazdem, zajmijmy prawy pas. Jeśli chcecie zjeżdżać kolejnymi zjazdami, zajmijcie pas bliżej środka. Zazwyczaj wjazdy na ronda z wieloma pasami oraz same ronda oznakowane są dodatkowymi strzałkami na jezdni, które ułatwiają kierowcy poruszanie się na tym specyficznym rodzaju skrzyżowania. I jeszcze jedna ważna zasada, o której musicie pamiętać. Wyjeżdżając z ronda, musicie zasygnalizować ten manewr poprzez wyciągnięcie prawej ręki przed zjazdem, którym to rondo opuszczacie.
Ten znak uzupełniający, umieszczony obok jezdni, wskazuje dozwolone, zgodnie ze strzałkami umieszczonymi na znaku, kierunki jazdy z poszczególnych pasów ruchu na skrzyżowaniu. Pomaga nam to zaplanować sposób pokonywania skrzyżowania i wcześniejsze zajęcie odpowiedniego pasa ruchu, aby bezpiecznie i płynnie opuścić skrzyżowanie. Zwróćmy uwagę na kolejną sytuację z naszego miasteczka. Obserwację drogi prowadzącej łagodnym łukiem utrudnia nam przydrożna roślinność. W normalnych warunkach może to być las, wysoki płot czy zabudowania. Gdyby nie pionowy znak przy drodze umieszczony z odpowiednim wyprzedzeniem, moglibyśmy nawet nie zauważyć, że zbliżamy się do skrzyżowania. Czy zwróciliście uwagę na ostrzegawczy trójkąt?
Zatrzymajmy na chwilę film. Czy wiecie, co oznacza ten znak? Jak powinniśmy się zachować? Spróbujmy usystematyzować informacje na temat znaków ostrzegawczych dotyczących skrzyżowań. Poznaliśmy już znaki skrzyżowanie dróg i skrzyżowanie o ruchu okrężnym. Pora na kolejne.
Te dwa znaki, skrzyżowanie z drogą podporządkowaną występującą po prawej stronie i z drogą podporządkowaną po lewej stronie, ostrzegają o skrzyżowaniu z drogą podporządkowaną, występującą po stronie wskazanej na znaku. Kierujący jadący drogą, przy której stoi którykolwiek z tych znaków, ma pierwszeństwo na skrzyżowaniu. Znak ostrzegający, że zbliżamy się do skrzyżowania z drogą podporządkowaną występującą po obu stronach. Jadąc drogą, przy której stoi ten znak, mamy pierwszeństwo na skrzyżowaniu. Znak wlot drogi jednokierunkowej z prawej strony i drogi jednokierunkowej z lewej strony ostrzegają o skrzyżowaniu z jednokierunkową drogą podporządkowaną, której wlot występuje po stronie wskazanej na znaku. Jadąc drogą, przy której stoi jeden z tych znaków, mamy pierwszeństwo na skrzyżowaniu, nie możemy jednak skręcić w prawo lub w lewo w ulicę jednokierunkową.
Wróćmy do sytuacji omawianej przed chwilą. Rowerzysta skręcający w prawo na skrzyżowaniu, nawet gdyby nie zauważył znaku ostrzegawczego, mógłby bezpiecznie wykonać manewr skrętu w prawo. A co by się mogło wydarzyć, gdyby nasz rowerzysta jechał prosto na skrzyżowaniu, nie wiedząc o tym, kto ma pierwszeństwo przejazdu? I ta sama sytuacja widoczna przez kierującego wjeżdżającego na skrzyżowanie z drogi podporządkowanej. Gdyby ze względu na słabą widoczność z lewej strony nie udzielił pierwszeństwa przejazdu nadjeżdżającemu drogą główną, doszłoby do kolizji lub wypadku. W następnych odcinkach naszego cyklu opuścimy już przyjazne miasteczko, w którym mogliśmy ćwiczyć jazdę rowerem w zaaranżowanych, bezpiecznych sytuacjach pod okiem fachowców. Spróbujemy wyjechać na ulicę naszego miasta i w realnych warunkach drogowych sprawdzić naszą wiedzę na temat przepisów drogowych i umiejętności bezpiecznego poruszania się na ulicach i drogach. W tych sytuacjach nie mamy już możliwości powtórzenia manewru, a wszystko przebiega szybciej i nie zawsze przewidywalnie. Trzeba naprawdę zachować szczególną ostrożność na skrzyżowaniach, a zasada ograniczonego zaufania do innych uczestników ruchu drogowego nie jest teoretyczną formułką. Ale jak wiemy, wypadki i ich konsekwencje są realne, a piesi i rowerzyści są szczególnie narażeni.